Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
11. sesja Rady Gminy odbyła się w czwartek 7 listopada w Trzcinicy. Radni przyjęli wszystkie przygotowane projekty uchwał. Radni podczas obrad zwiększyli dochody budżetu o kwotę 19 912 zł do kwoty 29 089 776 zł. Udzielili pomocy finansowej powiatowi kępińskiemu w kwocie 12 800 zł z przeznaczeniem na dofinansowanie zadań związanych z remontem dróg powiatowych w miejscowości Piotrówka i Kuźnica Trzcińska, a także postanowili dofinansować zakup ambulansu sanitarnego typu P dla potrzeb medycznych świadczonych przez Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Kępnie.
Wiadomo, wszystko się starzeje, to jest związane ze zdrowiem, życiem. Pierwotne kwoty były trochę wyższe, a w tej chwili pojawiła się tam szansa na dofinansowanie zewnętrzne. Kwoty te umniejszyły się, one są w proporcji do liczby mieszkańców.
Na ten cel radni zabezpieczyli w budżecie gminy 5674 zł. Uchwalili również roczny program współpracy gminy Trzcinica z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami pożytku publicznego i wolontariatu. Podczas sesji przewodniczący Rady Gminy Zdzisław Mikołajczyk przedstawił analizę oświadczeń majątkowych. Nie było w nich znaczących uchybień.